Witajcie panowie w kolejnym tygodniu. Poniedziałek, trzeci tydzień Adwentu. Kontynuujemy naszą drogę z Mojżeszem i z narodem wybranym, próbując odkryć i głębiej zrozumieć, na czym polega droga ku wolności. I dzisiaj krótkie przypomnienie tego, co się do tej pory wydarzyło. Jak na razie Mojżesz i jego lud wyszli z Egiptu, przeszli przez Morze Czerwone. Ten moment, ta historia, ta opowieść, która funduje tożsamość Izraela, jest już za nami. I dzisiaj przyjrzymy się, dzisiaj, jutro i pojutrze przyjrzymy się takim trzem miejscom, w którym Izraelici zatrzymują się na postój i coś się tam dokonuje. I pierwszym takim miejscem jest miejsce, które się nazywa Mara. Trochę symboliki w tym tekście bardzo mocnej. Po pierwsze, Izraelici po przejściu Morza Czerwonego idą bardzo szybko przez trzy dni i zaczyna im brakować wody. Kiedy brakuje im wody, zwracają się z pretensją do Mojżesza, no i po to nas tutaj wyprowadziłeś. Mojżesz jak zwykle w takiej sytuacji, kiedy nie wiadomo co zrobić, kiedy szukają wody i ją znajdują, ale ważne, ważne szczegół, znajdują gorzką wodę, której się nie da pić, ani nie mogą jej pić oni, ani bydło. Więc Mojżesz idzie na modlitwę i pyta się Boga, dobrze, co mam zrobić? I Bóg mu mówi, wrzuć drewno do wody, a stanie się słodka. Widzimy tutaj po pierwsze tą symbolikę, piękną, głęboką symbolikę trzech dni drewna, e, trzy dni, jak trzy dni w, we wnętrznościach ziemi był Chrystus. E, widzimy też drewno, które symbolizuje krzyż. E, widzimy przede wszystkim Mojżesza, który pyta się Boga, co zrobić w sytuacji bez wyjścia, trudnej, wyzwania, problemu, braku wody, braku życia. I to jest coś nowego, czego uczy się Mojżesz i czego uczą się Izraelici. W tej trudnej sytuacji sięgać nie po stare schematy działania i postępowania, ale sięgać i pytać się Boga w modlitwie, co zrobić dalej. To jest bardzo trudny proces wychodzenia nas ze starych schematów myślenia. Robienie czegoś nowego, robienie czegoś dziwnego, robienie czegoś, co mi się w moich, w moim e, myśleniu wydaje niezwykle trudne. I to jest to, czego doświadczamy zazwyczaj wtedy, kiedy podejmujemy jakąś drogę zmiany, że pojawiają się trudności i jest mi niezwykle ciężko zmienić myślenie, zmienić działanie. Coś trudnego pojawia się na mojej drodze. Jestem zaproszony do zrobienia czegoś nowego, czegoś, co mi się wydaje bardzo trudne. Zmiana schematu myślenia, robienie czegoś nowego, postępowanie na nowy sposób, to jest wypracowywanie nowych, zdrowych sposobów działania i postępowania. Mara znaczy gorycz. I tej goryczy w tym procesie wychodzenia ku wolności możemy doświadczyć. Możemy być rozgoryczeni. Rozgoryczeni, tak jak chociażby mówiłem, że coś straciliśmy, a to, co zyskaliśmy, jeszcze się nie pojawiło, natomiast to, co jest, jest trudne, jest wyzwaniem i potrzebny jest nam wysiłek, żeby dokonać zmiany. Ten wysiłek może być trudny. Ale znowu balans, nasze zaangażowanie i pytanie Boga. Moje zaangażowanie i robienie tego, do czego Bóg mnie zaprasza. zaprasza. Współpraca z łaską. Współpraca z łaską. Wola i łaska. To tyle na dzisiaj, panowie. Życzę dobrego dnia. Zapraszam na medytację i zapraszam też do sortownika myśli wieczorem. To już w aplikacji. Trzymajcie się i powodzenia. Z Bogiem.